sto sześćdziesiąt kilometrów na wschód od Warszawy leży Biała Podlaska. Sześćdziesięciotysięczne miasto założone przez Radziwiłłów. O wielowiekowych tradycjach akademickich. Kształcił się tu między innymi Józef Ignacy Kraszewski, który nie omieszkał o tym wspomnieć w swojej bogatej twórczości. W Białej Podlaskiej produkowano przed wojną samoloty, a teraz planowane jest uruchomienie lotniska towarowego.
Pierwsze wzmianki o istnieniu Białej osady, osiedla, wsi Biała spotykamy jeszcze w wieku piętnastym. Ale ta prawdziwa kariera miasta Białej związana jest z rodem magnackim, książęcym, litewskim Radziwiłłów. Bo Biała przecież znajdowała się w Wielkim Księstwie Litewskim, a później na pograniczu księstwa z koroną. I to właśnie to położenie geograficzne zadecydowało o zainteresowaniu się Radziwiłłów miastem.
Nazwa Biała miała się wziąć od przydomku pierwszego legendarnego władcy tego miejsca, Piotra Janowicza Białego. W dokumentach nie ma jednak potwierdzenia posiadania przez niego Białej. Prawdopodobnie nazwa pochodzi od gleb, bielic występujących na tych terenach.
A ja myślę, że Biała, białogłowa to kiedyś białka, określano tak kobietę, niewiastę piękną. Może dla piękna tego miejsca nazwano to miejsce po prostu Białą.
Aleksander Ludwik Radziwiłł postanowił w Białej wybudować pałac. W tysiąc sześćset dwudziestym drugim roku zawarł kontrakt z lubelskim muratorem Pawłem Murzynem Negronim, prawdopodobnie z pochodzenia Włochem. Budowa trwała trzydzieści lat.
Kościół Świętej Anny to najstarszy z bialskich kościołów. Został erygowany w tysiąc pięćset dwudziestym piątym roku, ale oczywiście na jego miejscu w tysiąc pięćset dwudziestym piątym roku stał drewniany mały kościółek pod wezwaniem Marii i Jadwigi. I dopiero pod koniec wieku szesnastego Mikołaj Krzysztof Radziwiłł Sierotka zbudował tutaj murowany kościół pod wezwaniem Świętej Anny.
W kościele znajduje się poświęcona rodowi Radziwiłłów barokowa kaplica, która miała pełnić rolę mauzoleum. Wszyscy ważni z rodu spoczęli jednak w Nieświeżu.
Niedawno podczas prac konserwatorskich znaleziono w murach tej kaplicy serce. Nie wiemy do tej pory, który z Radziwiłłów zostawił tutaj serce. Bardzo chciała być w Białej pochowana Anna z Sanguszków Radziwiłłowa. Może jest to relikwia jakiegoś świętego, a może naprawdę jest to relikwia Mikołaja Krzysztofa Radziwiłła Sierotki, któremu ta kaplica jest poświęcona.
W parku pałacowym brakuje najważniejszego obiektu – pałacu. Pozostała po nim jedynie ta archiwalna fotografia.
Niedawno odrestaurowana brama do zespołu pałacowego Radziwiłłów to niewątpliwie jeden z najpiękniejszych i najcenniejszych zabytków architektonicznych Białej Podlaskiej. Ufundowana została przez małżeństwo Katarzynę z Sobieskich Radziwiłłową i jej męża Michała Kazimierza, hetmana polnego w glorii zwycięstwa bohatera spod Chocimia. Brama ta ma kształt rzymskiego łuku triumfalnego, nawiązuje do gloryfikacji bohaterskiego rodu Radziwiłłów. Mamy tutaj popiersie boga Marsa, boga wojny Michała Kazimierza Radziwiłła. Mamy Minerwę, również patronującej wojnie, czyli Katarzyny z Sobieskich Radziwiłłowej. W tysiąc sześćset dwudziestym ósmym roku z inicjatywy kanonika bialskiego księdza Krzysztofa Ciborowicza-Wilskiego została erygowana uczelnia zwana Akademią Bialską. Uczelnia ta była szkołą podwydziałową Akademii Krakowskiej. To Akademia Krakowska zapewniła Szkole Bialskiej profesorów, zapewniła też program nauczania. Nawet po reformie Komisji Edukacji Narodowej była podwydziałową szkołą Akademii Wileńskiej.
Najsłynniejszym uczniem był pisarz historyczny Józef Ignacy Kraszewski. Dziś w siedzibie Akademii mieści się liceum jego imienia.
Przyznacie Państwo, że rynek bialski to świetne miejsce dla ławeczki Kraszewskiego. Kraszewski pisał w swoich wspomnieniach: ach, w tej Biale przeżyłem ja najpiękniejsze lata mojej młodości. Chyba dlatego wdzięczni bialczanie, członkowie e, Społecznego Komitetu Koła Bialczan, które skupia absolwentów e, bialskich szkół średnich, postanowili ze składek postawić w Białej ławeczkę Józefa Ignacego Kraszewskiego.
Stary bialski rynek, dzisiaj noszący nazwę Placu Wolności, którą nadano mu w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku po odzyskaniu niepodległości, otoczony był niegdyś drewnianymi małymi domkami. Zabudowa dziewiętnastowieczna to eklektyczne kamienice powstałe już znacznie później. Książę Hieronim Florian Radziwiłł marzył o tym, żeby Biała była murowanym miastem na wzór pomorskiego Koszalina. Zbudował nawet kilka domów z pruskiego muru, ale te nie dotrwały do naszych czasów. Pałac Radziwiłłowski, opuszczony przez swoich właścicieli, pod koniec wieku dziewiętnastego popadał w ruinę i w końcu y, musiał się zawalić. Został rozebrany i sprzedany na cegłę bialskim Żydom. Mówi się, że z części tej cegły zbudowane zostały właśnie niektóre z kamieniczek na bialskim rynku, szczególnie te we wschodniej pierzei.
Mieszkańcy Podlasia Nadbużańskiego byli w większości wyznania greko-unickiego. W konsekwencji zawartej w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku w Brześciu Unii części Kościoła prawosławnego i katolickiego pod przewodnictwem papieża.
Kościół pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny to dawna świątynia bazyliańska zbudowana w specjalnym celu. Tutaj w tym miejscu stał kiedyś ufundowany przez Karola Stanisława Radziwiłła, Panie Kochanku, drewniany kościół, cerkiew unicka.
Świątynia ufundowana została dla straży nad szczątkami pierwszego świętego unickiego, arcybiskupa potockiego Jozafata Kuncewicza, bestialsko zamordowanego za wiarę w Witebsku. Wcześniej ukryte były w pałacowej kaplicy. To nie koniec historii relikwii. W tysiąc dziewięćset szesnastym roku bazylianie przenieśli je do Wiednia, a następnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku do Watykanu, gdzie spoczywają do dziś. Tragiczne losy podlaskich unitów upamiętnia znajdujący się w świątyni obraz Józefa Simmlera Męczeństwo świętego Jozafata Kuncewicza. W okresie dwudziestolecia międzywojennego Biała Podlaska przeżyła rozkwit gospodarczy. Stała się siedzibą powiatu. Do miasta zaczął napływać kapitał. W tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku powstała Podlaska Wytwórnia Samolotów, w której produkowano najpierw maszyny na licencji francuskiej, a potem rodzimej konstrukcji szkolno-treningowe P W S-y. Dodajmy, bardzo dobre samoloty.
Jak każde miasto, Biała ma oczywiście swoje pomniki. Poświęcone są one słynnym postaciom, wydarzeniom historycznym, upamiętnieniu pewnych faktów historycznych. I takim faktem historycznym jest również kamień upamiętniający istnienie województwa bialsko-podlaskiego. Bo przecież w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt osiem Biała Podlaska była miastem wojewódzkim. Związane jest to z ogromnym rozwojem i miasta, i regionu. Myślę, że wszyscy rodowici bialczanie żałują, że województwa zlikwidowano.
A wraz z województwami siedziby urzędów i niestety miejsca pracy. Każde z byłych miast wojewódzkich próbuje odnaleźć swoją szansę w nowej rzeczywistości. Nadzieją na rozwój Białej Podlaskiej jest powstanie lotniska towarowego. Śmigłowce przeleciały ostatni raz nad rynkiem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Wtedy wojsko opuściło potężne lotnisko. Próby sprzedaży czy też dzierżawy nieruchomości nie powiodły się. Zmiana prawa pozwoliła na przejęcie lotniska od Agencji Mienia Wojskowego przez Gminę Miejską Biała Podlaska pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiątego roku. Od pierwszego maja dwa tysiące dziesiątego roku teren ten wraz z obiektami ma dzierżawcę, prywatnego inwestora strategicznego. Jeszcze nie jest za późno na wskrzeszenie lotniska. Drugą szansą rozwoju Białej są studenci. Kontynuatorkami tradycji Akademii Bialskiej są dwie uczelnie. Wydział Wychowania Fizycznego i Sportu Akademii Wychowania Fizycznego w Warszawie i Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa. Może to znak czasu. Siedziba Państwowej Szkoły Wyższej znajduje się w budynku należącym kiedyś do upadłego zakładu pracy Biaweny.
Święto jazzu w Białej Podlaskiej trwa.
Do Białej Podlaskiej powracają liczne w okresie istnienia województwa wydarzenia kulturalne. Podlasie Jazz Festival urasta do rangi najważniejszych imprez jazzowych w kraju. Gwiazdą dziewiątej edycji było trio Andrzeja Jagodzińskiego. Słuchamy jazzowej interpretacji muzyki Fryderyka Chopina. Biała Podlaska przestaje być sennym miasteczkiem na ścianie wschodniej. Zachowała jednak swój klimat i charakter. Jaki? Trzeba tu przyjechać, aby się o tym przekonać.